Leci, leci. Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj takie małe info na temat The Crew. Po ostatnich Mikołajach mam jeden z tytułów na Uplayu. Niewielu, bo niewiele, jeden mam. I miał być Quick Look. Nagrałem go nawet ponad godzinę, fajny materiał by wyszedł, ale The Crew z OBS-em nie za bardzo chce działać. W menu wszystko jest ok, obraz jest, dźwięk jest, mój komentarz jest, a jak się wejdzie do gry, mój komentarz znika, bo wycisza mikrofon. Także jeśli macie jakieś rozwiązanie na to, już w dźwiękach zmieniałem z 48 na 44 kilo, więc to nic nie daje. Podbijałem głośność mikrofonu i jest jakiś dźwięk, trochę lepiej słychać, ale bardzo słabo. A jak mam normalnie podbicie pulpitu jest na 1 i wszędzie wszystko dobrze słychać, to tutaj nic nie słychać. Podbiłem na 4 i jest tak przesterowany, że ledwo co można. Nie, no jest tak niedobry, jest nieładny, nieczysty, że się nie nadaje. Także jak macie jakieś rozwiązanie, poczytałem na forum The Crew, więc nic nie znalazłem za dużo. Macie jakieś rozwiązanie, to podrzućcie, a druga sprawa to zaproszenie do gry. Mam gierkę, pograłem już trochę, trochę pojeździłem. Jeśli chodzi o fabułę, to jestem w momencie zmiany frakcji z wilki na orły. Jeśli gracie, to wiecie. Za to trochę freeride'a pojeździłem po prostu po Stanach, pooglądałem największe miasta, poprzejeżdżałem, nie przenosiłem się, tylko przejeżdżałem drogami, oglądałem tam Park Yellowstone, Wielki Kanion, Niagarę i tak dalej. W większości miast, które są, <coughs> sorry, które są, <coughs> to byłem. Także jeśli chcecie popykać, to zapraszam, dajcie znać, gdzieś ustawimy jakąś ekipę i będziemy sobie w jakimś tam czasie jeździć. A jeśli, fajnie by było, jeśli ktoś ogarnął OBS-a z The Crew, to dajcie znać, bo fajnie by było to nagrać. Bo co z tego, że ja to nagram, jak nie będziemy mieli materiału do publikacji, bo nie będzie słychać naszych głosów, gadek i tak dalej. I fanu. Także tyle z The Crew. Niestety Quick Look się nie udał. Chyba że dajcie znać, bo mam materiał godzinny, mam nagrany, mogę pokazać kawałek. Nie mogę chyba pokazać teraz. Nie, nie mogę. Ale mam nagrany godzinny materiał i po prostu może zrobię tak, że ten wstęp, który tam słychać mnie, to jest, a resztę po prostu puszczę sobie ten materiał i dogram na audio komentarz i go dokleję po prostu <laughs> i będzie trochę inaczej, ale materiał wam może wrzucę. Dajcie znać, czy taką formę chcecie. Jak nie, to sobie to odpuszczę i poczekam, aż może gdzieś znajdę, poczekam, znaczy, no, dopóki nie zrobię materiału, dopóty nie znajdę rozwiązania z nagrywaniem OBS-a The Crew. No i co, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, dajcie znać i trzymajcie się, cześć, Szakal.